Patron dzisiejszego dnia, święty Jacek, wpadł kiedyś do płonącego kościoła i wyciągnął z niego to, co najcenniejsze, monstrancję z Najświętszym Sakramentem, a także figurkę Matki Bożej. W sposób symboliczny pokazał, czym żył przez całe swoje życie. A ty, gdybyś miał wpaść do płonącego swojego życia, to jakie wartości bądź kogo byś ocalił? Wydaje mi się i w większości z nas odpowiedzielibyśmy, że na pewno swoją rodzinę. Bo rzeczywiście, kiedy życie ta się nam wali, przychodzi cierpienie czy trudności, to rodzina zawsze spisuje się na medal, bo jest przy nas. I wtedy uświadamiamy sobie, że oni naprawdę mnie kochają, że wiemy, że mnie kochają, ale wtedy mówimy, wow, oni potwierdzili to czynem. I <clears throat> jednak kiedy przychodzi nam w codziennym życiu takie małe ogniki zniszczyć, żeby one nie przerodziły się w pożary, to już jest nam trudniej. Mały książę pięknie to wyraził w słowach w tej, tej książce, którą tak bardzo lubimy, że musimy być odpowiedzialni za to, co kochamy, że trzeba, że miłość to jest jak piękny kwiat róży, który trzeba codziennie pielęgnować i podlewać. I wydaje mi się, że gdybyśmy codziennie żarliwie dbali o naszą miłość, szczególnie tą miłość do żony, do męża i codziennie niszczyli te małe ogniki, to one by się nie nawarstwiały, nie stworzyły w pewnym momencie pożaru, że dajemy komuś, kogo, komu kiedyś mówiliśmy, kocham, list rozwodowy. My dzisiaj wracamy z pielgrzymką, wracamy do świętego Józefa, ale warto sobie dzisiaj zastanowić nad sensem miłości, że nie liczą się czasem wielkie czyny, ale codzienne drogi miłości, codzienne małe gesty, które pokazują, że, ten, że ktoś jest dla nas ważny i wtedy na pewno miłość ludzka staje się wieczna i, i możemy sobie ślubować miłość bez granic, poza czas.